Nagrodę Sybilla dwa tysiące dwadzieścia w kategorii projekty naukowo-badawcze otrzymało Muzeum Azji i Pacyfiku imienia Andrzeja Wawrzyniaka w Warszawie. Pani dyrektor, wielkie gratulacje.
Dziękuję w imieniu muzeum, w imieniu wszystkich osób, które były w projekt zaangażowane. Jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwi.
Kiedy uzasadniała przyznanie tej nagrody przewodnicząca jury, pani profesor Joanna Sosnowska, mówiła wyraźnie, że to jest projekt, który dalece wyrasta poza tę kategorię.
W rzeczy samej i tym bardziej jestem bardzo dumna i szczęśliwa, że koleżanka, która ten projekt zainicjowała, która przyszła z jego pomysłem całkowicie od zera, pani Dominika Kosowska-Janik, która jest stosunkowo młodą pracownicą, tak udało jej się zorganizować tak wszechstronny projekt włączający specjalistów z tak różnych dziedzin i z tak wielu środowisk, bo to też jest istotne. Nam się udało zaangażować i badaczy polskich z Uniwersytetu Warszawskiego i Jagiellońskiego, jak i z ośrodków zagranicznych z Londynu, Hamburga, Paryża i z Chiang Mai w Tajlandii. Naprawdę zorganizowała bardzo szerokie grono współpracowników, właśnie tak jak pani profesor powiedziała, różnej branży, różnej specjalności. Niektórzy z nich to są osoby no, należące do niezwykle wąskiego, wręcz kilkuosobowego grona specjalistów w dziedzinie jakiegoś języka, który obecnie już jest mało używany i wiedza o nim jest zanikająca.
Digitalizacja tych zbiorów ma rzeczywiście kapitalne znaczenie dokumentacyjne i edukacyjne jednocześnie. Co konkretnie znajduje się, pani dyrektor, w tych zbiorach?
To są głównie rękopisy, ale też częściowo druki, z tym, że raczej druki typu ksylografia. Ksylografia to jest taka książka, której się nie drukuje czcionkami ruchomymi, tylko z deski rytowanej, więc w sumie jest to technika drzeworytniczego odbicia tekstu. Tych ksiąg drukowanych w ten sposób mamy najwięcej z tybetańskiego kręgu kulturowego. Kiedy koleżanka, przygotowując wystawę Słowa Nieulotne, robiła taką pierwszą kwerendę, okazało się, że w naszych zbiorach jest, no, nadspodziewanie to trudno, trudno tak to nazwać, bo wiedzieliśmy ile, ale zastanawiająco dużo rękopisów, z których część mieliśmy kompletnie nierozczytaną. W niektórych przypadkach, nawet jak się później okazało, było kilka takich przypadków, że nawet język nie był jasno określony na zasadzie, że na przykład no, pismo indyjskie, ale które, bo w samych Indiach przecież bardzo wiele. Większość pochodzi z Indii, Tybetu, Birmy, czyli Mjanmy, także z Indonezji, z Mongolii, w mniejszych liczbach z wielu innych krajów. I to są teksty o bardzo różnym charakterze. Może jeden z najcenniejszych, takich najbardziej efektownych zarazem, na które można zwrócić uwagę oglądając tę stronę, to jest tak zwana Złota Sutra. To były takie tybetańsko-mongolskie manuskrypty malowane, pisane złotym barwnikiem, złotą farbą na czarnym tle, do tego jeszcze zdobione nierzadko miniaturami.
Nasz egzemplarz no, liczy sobie około trzystu lat prawdopodobnie i, i jest jednym z bardzo niewielu w polskich zbiorach, a i na świecie nie są one częste. I w wyniku tej współpracy okazało się właśnie, że jest kilka bardzo interesujących, rzadko spotykanych tekstów, które się udało bliżej określić i mamy już, wiemy, że powstaje kilka nowych prac naukowych związanych z tą kolekcją, więc myślę, że rzecz jest bardzo przyszłościowa.
Muzeum Azji i Pacyfiku, muszę szczerze przyznać, że pierwszy raz byłem w tym muzeum w czasie pandemii. Byłem z moimi dziećmi i rzecz niezwykła, już w samej kawiarence dostaliśmy fascynujący wykład na temat przyrządzanej kawy. I wtedy poczułem, a muzea są moją pasją, że ludzie pracujący tam to są prawdziwi pasjonaci.
A to bardzo się cieszymy, staramy się, a będziemy się starać jeszcze bardziej, dlatego że na wiosnę przyszłego roku planowane jest otwarcie naszej ekspozycji stałej, bo do tej pory jedyna stała ekspozycja strefa muzyki jest, jak sądzę, atrakcyjna, ale bardzo niewielka.
O właśnie. Dzieciom się bardzo podobało.
To bardzo się cieszymy, a bardzo, jeszcze bardziej by mi się podobało, jakby były te wszystkie dotykowe instrumenty, które przed pandemią były i będą znowu, miejmy nadzieję. Ale przygotowujemy dużo większą ekspozycję stałą. Ona będzie pokazywała naszą kolekcję indonezyjską, czyli tę założycielską, która ze zbiorów Andrzeja Wawrzyniaka się wywodzi, ale też rośnie cały czas, a także cały obszar, no, powiedzmy od kraju Bliskiego Wschodu poprzez Iran, Azję Centralną, aż do Mongolii. To będzie dosyć rozległa tak część naszej kolekcji i będzie temu oczywiście towarzyszyć też wiele różnych atrakcji, także dla dzieci, zdecydowanie o nich myślimy.
Rzeczywiście było tak, że przez niewielki lufcik mogliśmy spojrzeć w tę przestrzeń, gdzie powstaje.
Gdzie stoi drabina.
Tak jest. <laughs> Kiedy,
Ale to naprawdę się dzieje.
pani dyrektor, kiedy spotkamy się na otwarciu?
Na przełomie marca i kwietnia, yy, mówiąc oględnie, będziemy niezwłocznie informować, kiedy ustali się dokładna data.
To bardzo mocno trzymamy kciuki i
Ale to już niedługo. Ale to już naprawdę niedługo. Czekaliśmy na to dużo, dużo dłużej, więc warto jeszcze te pół roku.
nie mam najmniejszych wątpliwości. Bardzo dziękuję za rozmowę, dziękuję za całą pracę wykonywaną w muzeum, a przede wszystkim gratuluję nagrody.
Dziękuję bardzo.
I wiosną widzimy się na wystawie stałej Muzeum Azji i Pacyfiku w Warszawie.